No i witamy Państwa bardzo serdecznie na drugim już meczu. Trener Jan Ziółko podejmuje w drugim meczu kolejnego rywala. trzy do zera. Zmiana serwującego. No Janek Ziółko tutaj ma raczej łatwy start. Nie, nie będziemy nikogo ustawiać. Każdemu życzymy walki do końca. Ale właśnie cała droga trenera Ziółki jest cztery do zera. Błąd przy złapaniu kółka. Ale oczywiście nawet w takiej kategorii wiekowej to jest najważniejsze uczestnictwo. O, widzimy, że no już widzimy, że trener Ziółko podszedł sobie do tego meczu bardzo sparingowo, na, na lekkim luzie, nie żu- <laughs> skubany. Ale to jest właśnie duch, to jest duch sportowy. Jeszcze kogoś nauczyć, jak, jak się rzuca, jak się łapie, no właśnie. No, tylko że takim sposobem można komuś pomóc wygrać. pięć jeden. pięć jeden prowadzi Janek Ziółko. O, ładnie teraz złapany. Net chyba był. A. W sumie poprawił ręką? Chyba tak, ale teraz ładna wymiana pomiędzy obydwoma panami. Ależ teraz ładnie, naprawdę ładnie. pięć do dwóch. No pan trener troszeczkę jakby odpuścił. Troszeczkę jakby odpuścił. Znaczy to nie jest kółko. No, chyba się już nie bawią takimi rzeczami, mam nadzieję. sześć dwa. siedem do dwóch. Nie ruszył pan trener, ale miał dużo szczęścia, bo było siedem do dwóch. No i teraz zobaczymy. Będzie góra. To jest ciężkie do łapania, ale złapał. No i teraz jest osiem do dwóch, zmiana stron. Trener Jan Ziółko prowadzi osiem dwa. Zmiana stron, pogratulowanie, uściśnięcie sobie dłoni i zmiana stron. Jeszcze dwa serwisy. Zobaczymy, jak sobie trener poradzi. Aj, no niedobrze, niedobrze. Odbiło się to kółko od ręki. osiem trzy. Niedorzucone. dziewięć trzy. Zmiana serwisów.
Nie chcę chyba przemęczać trener Ziółko ręki. dziesięć do trzech. Szybki mecz prowadzony w szybkim tempie. trzy i pół minuty. Mamy dziesięć do trzech. Trener Ziółko stosuje to, co lubi najbardziej, czyli oj, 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 oj. Out jedenaście trzy. <laughs> Ależ ładnie teraz rzucone, no bez spaczenia dwanaście trzy. Trochę takiego, takiej nonszalancji, ale trafia, trafia. Czwarty punkt, dwanaście cztery. Mam nadzieję, że tym razem trener sobie tak nie wypuści tego zwycięstwa, bo to wcześniej prowadził dziewięć do trzech i potem stracił tych punktów cztery po drodze. Nie, dobrze, trzynaście do trzech.
trzynaście cztery nie, sorry. Jeszcze jeden, sorry. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, trzynaście do czterech. I trzynaście pięć. I teraz, jeżeli wykorzysta swoje atrybuty trener Ziółko, nie trafia. Nie trafia. Out. trzynaście sześć niestety nie trafił. Ma jeszcze dwie próby przy swoim serwisie na to, żeby ten mecz zakończyć do sześciu. Ładnie trener Ziółko. Nie wiem, czy on trafił? Trafił. Bo to jest chyba czternaście sześć, z tego co rozumiem. No i teraz. I proszę Państwa, mecz kończy się piętnaście do sześciu. Jan Ziółko wygrywa drugi mecz.